Dzisiaj jest taki dzień, kiedy my wyróżniamy organizacje pozarządowe. Jako organizacje pozarządowe wyróżniamy inne organizacje pozarządowe, że zależało nam bardzo zawsze w federacji na tym, żeby stworzyć coś na kształt takiego wyróżnienia sektorowego, czyli tego, gdzie organizacje społeczne, obywatelskie doceniają pracę swoich niejako kolegów, koleżanek jako taką właściwą i taką też dla nich wzorcową. Że jakby chcemy też sami się uczyć niejako od tych organizacji. Uważamy, że są one dobre, są mądrze prowadzone i są bardzo potrzebne społecznie. No i udało nam się 8 organizacji znaleźć w województwie, które takie wyróżnienie dostały, które przeszły też jakby swoisty proces certyfikacji, znaczy włożyły w to spory wysiłek, żeby rzeczywiście w tym procesie uczestniczyć. No i dzisiaj wręczamy im statuetki, takie całkiem piękne, kolorowe, sympatyczne statuetki i publicznie jakby mówimy, że tak od dzisiaj chcemy promować waszą działalność, chcemy was wspierać też w takim sensie upowszechniania tego, co robicie, pokazywania, że tę działalność prowadzicie, bardzo fajną działalność, która nas również inspiruje. A jednocześnie spotykając się dzisiaj mamy możliwość podyskutować w gronie podmiotów pozarządowych o różnych takich rzeczach, które nas trochę bolą, które traktujemy jako pewne trudne, czasami jako pewne wyzwania w sektorze pozarządowym i szukać tak nawzajem od siebie, wypytywać się trochę, rozmawiać, dyskutować i szukać takich rozwiązań, które by pomogły nam tę działalność lepiej prowadzić, zwłaszcza w takim wymiarze, jakim zajmuje się federacja, czyli pewnego reprezentowania innych, udziału w konsultowaniu różnego typu dokumentów, czy w kontaktach z administracją publiczną. Stowarzyszenie Oligo, stowarzyszenie o... No, wyróżnienie nie jest na najdłuższą nazwę, ale nazwa jest rzeczywiście solidna, oddaje bardzo mocno spektrum działań organizacji, tego, co się w organizacji dzieje. Organizacji, która też, tak pozwolę sobie powiedzieć, bardzo się rozwija, ale też jest bardzo mocno jakby wrośnięta tym razem w miasto, jakim jest w miasto Włocławek i że rzeczywiście jest szalenie rozpoznawalna, jest też bardzo obecna w procesach różnych konsultacyjnych, chociażby przez Radę Pożytku Publicznego i szczebel miasta, i szczebel województwa. Działań bardzo dużo, bardzo, bardzo dobrych działań, bardzo potrzebnych działań, na pewno wypełnia istotną lukę w ofercie wsparcia dla osób z niepełnosprawnością intelektualną, ale bardzo dużo dobrego w oparciu znowu o masę pracy społecznej, o wsparcie wolontariuszy, o współpracę z wieloma organizacjami, instytucjami, w tym z biurami poselskimi, jednostkami publicznymi itd., itd. Serdecznie zapraszam. Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom i Dorosłym z Niepełnosprawnością Intelektualną Oligo.
No jest to dla nas niewątpliwie potwierdzenie tego, że to, co robimy, jest dobre i to, jak robimy, jest właściwe. Znaczy, że wybraliśmy właściwą drogę, że jeżeli mamy już określoną misję, to wiemy, jak ją realizować. Czyli to jakość działania też jest bardzo ważna. Nie tylko to, co się robi, ale jak się robi.
Dla organizacji taka statuetka oznacza, że organizacja otrzymuje takie potwierdzenie, że jest bardzo dobrze zarządzana, jest wszystko u niej formalno-prawnie w porządku, że jakby nie ma żadnego kłopotu z wymaganiami prawnymi, jednocześnie, że odpowiada za to, co robi, w tym sensie, że jest odpowiedzialna wobec swoich działań, społeczności i osób, które obejmuje swoim wsparciem, jednocześnie, że też jakby działa i etycznie, ale też z taką umiejętnością zarządzania, więc takie też jakby cechy niektóre ma przedsiębiorcze bardzo mocne, no i że po prostu potrafi korzystać z różnych możliwości, wykorzystać różne źródła i też zarażać swoim entuzjazmem do pracy społecznej innych. Organizacja znowu Włocławek. Włocławek stanowczo zdominował całe dwa podmioty na 8 tegoroczną certyfikację. Stowarzyszenie Obywateli Projekt Włocławek. Organizacja, która bardzo mocno stawia na wolontariat, bardzo mocno stawia na rzecznikowanie, stawia na strażnictwo, mnóstwo obszarów, w które się angażuje, głównie współpracując z ludźmi młodymi, przy niesamowitym zapale do pracy i takim no, powiem tak, jakbym, nie wiem, jak włączam komputer i może Państwo tak macie, że jak włączacie Państwo komputer i pomyślicie, że no już czas skończyć, już nikt się tym sektorem nie zajmuje, jest za późno, to we Włocławku, w projekcie Włocławek się chyba pali światło, bo tam ciągle chyba pracują. Znaczy ja mam takie wrażenie, że zapał się nie kończy i praca jest ciągła. Mnóstwo rzeczy, mnóstwo obszarów, wiele elementów. Głównie praca z ludźmi, jak powiedziałem, młodymi, ale nie tylko, mocne oddziaływanie na to, co się w mieście dzieje, próba rzeczywiście wspierania rozwoju też trzeciego sektora, co myślę Projekt Włocławek na swój sposób również wyrówna. Byliśmy naprawdę pod dużym wrażeniem państwa działalności, podobnie oczywiście jak przy każdej organizacji, ale tutaj zwłaszcza pod tym kątem tego nieustającego czuwania i aktywności, zwłaszcza serdecznie zapraszamy. Stowarzyszenie Obywateli Projekt Włocławek.
Uważam, że przyznanie certyfikatu Kujawsko-Pomorskiej Organizacji Sprawdzonej w tym roku Stowarzyszeniu Obywateli Projekt Włocławek, ale również Stowarzyszeniu Oligo, które to odebrało, jest to kolejne uznanie dla środowiska pozarządowego we Włocławku. Mam nadzieję, że w przyszłym roku kolejne organizacje z Włocławka wystartują do tej certyfikacji i kolejne zdobędą. Nas to przede wszystkim dopinguje do dalszego działania i rozszerzania obszarów, na których będziemy chcieli aktywizować przede wszystkim środowiska młodzieżowe, wspierać wolontariat, wspierać aktywność społeczną i przede wszystkim kształtować Społeczność lokalną tak, żeby była świadoma bycia jednym z najważniejszych elementów przestrzeni publicznej miasta Włocławek.